Pop Radio.
92,8 FM.
Pruszkowiak Pop Radio jest dzisiaj ze mną.
Adam Malcherek.
Maciej Bochnowski, witam cię. Wiesz co, spotkaliśmy się jakiś czas temu, a z tego chyba co pamiętam, 2 lata temu?
Już będzie.
2 lata temu, jak spotkaliśmy się na zdjęcie i trochę podyskutowaliśmy na temat Pruszkowianki. Dobrze mówię, chciałem powiedzieć Pruszkowiaka. <laughs> Krótko. Pochodzisz?
Z Opolszczyzny.
Jak to tam wygląda?
To jest południowa część Opolszczyzny, na granicy z województwem śląskim. Bardzo teren taki kulturalnie bogaty, bo jest mnóstwo orkiestr, mnóstwo zespołów ludowych.
Tam zacząłeś grać.
Tam zacząłem grać w szkole muzycznej w Strzelcach Opolskich. Bardzo szybko orkiestra parafialna szkoły, orkiestra parafialna w mojej parafii rodzinnej w Dziewkowicach, orkiestra szkolna, orkiestra zakładowa Cementowni Strzelce Opolskie.
Mhm. Mhm.
I z racji tego, że wtedy było mało puzonistów, to bardzo szybko wszystkie możliwe orkiestry, jakie potrzebowały człowieka na strzał, dwa powiaty do ogrania.
Mhm.
Ale to 30 lat temu.
Duży są. Mhm. A, wspominałeś, że tam jest dużo zespołów takich, które tam grają, tak?
Tak, jest praktycznie w każdej miejscowości jest orkiestra.
Mhm.
Czasami nawet dwie.
Mhm.
Niektóre mają bardzo bogate tradycje, ale no cóż, zachciało mi się więcej.
Mhm.
Szkoła średnia, muzyczna.
Był w Warszawie.
Nie, najpierw było Opole, później były różne ciekawe warsztaty, zapoznanie z bardzo ciekawymi osobami i po maturze spotkałem takiego człowieka, który się nazywa Krzysztof Kot, to jest puzonista basowy z Filharmonii Narodowej.
Mhm.
On mnie trochę ukierunkował. Po tym spotkaniu wylądowałem na Miodowej w Warszawie, w szkole imienia Elsnera. Później różne perturbacje rodzinne i wojsko. To był dobry ruch.
A czy zawodowe, a czy...
Najpierw była to jeszcze była służba zasadnicza w 1995 roku, ale przeszedłem takie nieformalne kwalifikacje do Orkiestry Reprezentacyjnej Wojska Polskiego.
Mhm.
Tam 2,5 roku służby, później krótka przerwa na studia, bo już zacząłem później studiować w Akademii Muzycznej, jako żołnierz zacząłem studiować na Wydziale Instrumentalnym profesora Siwka na Puzonie.
Mhm.
Później powrót do wojska, ślub, Pruszków.
A wojsko, bo wróciłeś do wojska już na zawodowego.
Tak, już na żołnierza zawodowego, bo byłem już wtedy podoficerem rezerwy, więc były takie ścieżki. Ja jeszcze w trakcie służby zasadniczej, służby nadterminowej, bo 2,5 roku służyłem wtedy, przechodziłem też kurs podoficerski, więc nie było przeciwwskazań żadnych, żeby z marszu praktycznie wejść do służby zawodowej wtedy.
Mhm. I potem Pruszków.
I później Pruszków, tak, to już w okolicy ślubu, to jest w okolicy 2005 roku.
A czemu Pruszków?
Dlaczego Pruszków? W Pruszkowie duża część rodziny żony mieszkała, mieszka nadal, więc to było takie naturalne, żeby jakby blisko swoich.
Mhm. Mhm.
Z drugiej strony z Pruszkowa bliżej do rodziców wyjechać czy na Opolszczyznę, czy tak w przypadku mojej żony, gdzie jej rodzice mieszkają w okolicach Opoczna, to jest godzinę bliżej niż z Warszawy, tak.
Mhm. Mhm, mhm.
No już teraz to są czasy jeszcze przed autostradami, przed tym wszystkim, więc to miało wszystko znaczenie, dzisiaj trochę mniejsze, natomiast cały czas jest łatwiej.
Cały czas moim zdaniem ma to znaczenie. Ja każdemu mówię, że to jest duże znaczenie, bardzo duże znaczenie, że mają te.
No, także to poza tym, no cóż, no Pruszków jest ładnym miastem. Miałem jakby przed ślubem jakieś takie epizody, tutaj bywałem, zwiedzałem, podobało mi się. Nie jest to typowe miasto, nie ma punktu centralnego, tak, więc to takie miasto, które rosło razem nie wiem, z cywilizacją, jak w 1916 roku, jeżeli dobrze pamiętam, jak prawa miejskie dostało, no to wtedy
Bardzo możliwe. <laughs>
to się wszystko, prawda, jakoś tam zaczęło rozkręcać i tak się to miasto rozwijało. Bardzo fajni ludzie, których tutaj spotkałem. Między innymi pani dyrektor Sowa, która w Miejskim Ośrodku Kultury do dzisiaj jest dyrektorem.
Mhm. Mhm.
Ona mnie tutaj jakby bardzo ciepło mnie serdecznie przyjęła, żadnych nie stwarzała problemów, po prostu otworzyła serce, otworzyła podwoje Ośrodka Kultury Kamyk i tak się to zaczęło.
Mhm. Ale to wtedy już, zanim zacząłeś mieszkać, to i poznałeś, to już jak mieszkałeś.
Nie, to już to się tak, taka była ta kumulacja, bo wtedy, kiedy się przeprowadzałem do Pruszkowa, to pracowałem jeszcze w szkole muzycznej w Wołominie i przez rok tam jeszcze dojeżdżałem, natomiast w pewnym momencie no, ekonomia zwyciężyła, bo i czas też, bo to jednak przynajmniej godzina dojazdu w jedną stronę stamtąd, w tamtą stronę było łatwiej, bo z Pragi, gdzie mam orkiestrę wojskową, jechałem do Wołomina, to było proste, natomiast w drugą stronę też był kłopot. No i nie miałem też tak tam wielu uczniów w szkole, bo to jest jednak szkoła muzyczna, więc są inne rygory, ograniczenia pewne, jeżeli chodzi o ilość godzin, więc musiałem z tego zrezygnować, aczkolwiek bardzo miło ten czas wspominam, bo rewelacyjni ludzie, rewelacyjna szkoła, rewelacyjny niestety już świętej pamięci dyrektor, który też mnie wiele nauczył i w funkcjonowaniu instytucji kultury, tak, dał mi jakieś podwaliny pod to.
Mhm. Mhm.
No ale właśnie później zacząłem tutaj pracować w Pruszkowie, w Miejskim Ośrodku Kultury Kamyk, pracować duże słowo, to też na początku współpracować bardziej, tak, i tam
Współpracować. Ale to wtedy powstał pomysł z Pruszkowianką?
pomysł z Pruszkowianką powstał dlatego, że w pewnym...
Czy może powiedzmy, co to jest Pruszkowianka, tak?
Tak, Pruszkowianka, no to jest, na początku to miała być orkiestra dęta, właściwie orkiestra, nie tylko niekoniecznie dęta dla dzieciaków, które się u mnie uczyły grać w Kamyku, bo ja mam taką swoją prywatną teorię, że tak bez powodu to można uczyć się grać przez 2 lata.
Mhm. Mhm.
A później trzeba zacząć coś z tym robić, albo grać w jakimś zespole, albo pójść do jakiejś szkoły.
Myślę, że tak jest ze wszystkim. Na początku sprawdzamy się.
Tak, więc pierwsze 2 lata to jest jakaś euforia, później jak ktoś jest bardzo uparty albo bardzo zakochany w instrumencie, takich ludzi też spotkałem tutaj w Pruszkowie, to wtedy to działa, natomiast generalnie trzeba coś zacząć z tym robić, trzeba zacząć sprzedawać ten swój talent i swoje umiejętności.
Mhm.
No i orkiestra dobrze się do tego nadaje, więc ta orkiestra dęta Pruszkowianka z czasem zachciało się więcej, więc poza zwykłą orkiestrą powstała sekcja doboszy rozbudowana. Na początku to miała być zwykła perkusja marszowa, dzisiaj to już są samodzielne występy i 14-osobowy skład.
Mhm. <clears throat> Poczekaj, jeszcze wróćmy do ciebie. Na jakim instrumencie grasz? Albo czy grałeś?
Gram, nadal cały czas gram.
Mhm.
Ja jestem z wykształcenia puzonistą i od 10 roku życia gram na puzonie.
Mhm.
Później, jak kiedy się przyjmowałem do służby zawodowej, do wojska, tam się okazało, że potrzeba, było miejsce, był etat na takim instrumencie, który się nazywa eufonium, więc miałem jakieś blade pojęcie o tym.
Mhm.
Ustnik był ten sam co w puzonie, więc oddechowo i tak z grubsza technicznie to było to samo, natomiast musiałem już sam przeorać cały ten materiał, żeby się zmieścić w standardach, no wysoki standard orkiestra wtedy koncertowa Wojska Polskiego, dzisiaj jest to część reprezentacyjnego zespołu artystycznego Wojska Polskiego, no to umówmy się, to jest no co najmniej takie wojskowe Mazowsze, można powiedzieć, więc to jest wysoka półka, tak?
Mhm.
Mazowsze to jest najwyższa półka, więc umówmy się.
Mhm. Byliście wysoko, byłeś wysoko.
Tak, no nadal jestem, bo nadal tam pracuję, nadal tam gram, natomiast żeby spełnić te warunki, no to nie mogłem jakby odpuszczać niczego.
Bo kończąc jeszcze o wojsku, z tego co pamiętam, to cały czas musisz przechodzić szkolenia takie, że tak powiem, sprawnościowe.
Tak, to jest co roku, no teraz w tym roku COVID nas powyłączał, bo prawda, nie tylko,
Mhm. Czyli już nie macie formy.
nie no, to każdy w własnym zakresie dba, pobiegać zawsze można, gorzej z pływaniem, bo ja akurat uwielbiam pływać.
Mhm.
I w wojsku zawsze na egzaminach tych takich okresowych pływanie wybieram, jeżeli chodzi o sprawy wytrzymałościowe, natomiast nie jest tak, że nie mamy formy. <laughs>
Dobrze, tu zrobimy kropeczkę.
Pop Radio.
92,8 FM.
Witam po przerwie. Wróćmy do Pruszkowianki, bo założyłeś ją, z tego co pamiętam, 7 października 2010 roku.
Tak jest.
Opowiedz tak pokrótce, że tak powiem, co to jest. Przypomnijmy, czym jest ten zespół. Zespół?
Pruszkowianka, orkiestra, już dzisiaj już orkiestra, bo to jest duży twór.
Orkiestra.
W tej chwili orkiestra to jest 5 grup.
Mhm.
Główna, czyli podstawowa orkiestra, no to w dzienniku mam 52 osoby na dzień dzisiejszy po covidzie. Druga grupa, która się najszybciej, najmocniej rozwinęła, to są dobosze. To ostatnie nagranie, na nagraniu było 12 osób.
Mhm.
Trzecia grupa to jest chór Pruszkowianie, aczkolwiek chór Pruszkowianie miał powstać jako projekt taki ogólnopruszkowski. On jeszcze jest jakby w trakcie formowania. Nasz chór Stowarzyszenia Pruszkowianka, który się stworzył, docelowo jednak będzie miał troszkę inną nazwę, inaczej to będziemy dalej jakby prowadzić.
Mhm. Mhm.
A chór Pruszkowianie będziemy dalej próbować zrobić jako chór taki większy, właściwie jaki projekt bardziej niż jako zespół.
Mhm. Mhm.
Ale póki co funkcjonuje to jako chór Pruszkowianie, później mażoretki i tutaj niestety COVID nas przetrzebił, bo nie mieliśmy nigdy po pierwsze sali takiej typowo tanecznej dla mażoretek z lustrami i tam szybko się dziewczyny wyłamywały, no bo jest bogata w Pruszkowie oferta szkół tańca, baletowych, fitnessowych i tak dalej.
Mhm. Mhm.
No więc to nam się troszkę, jakby COVID nas dobił pod tym względem i mażoretki w tej chwili jakby od 2-3 miesięcy już można powiedzieć, że nie istnieją, bo zostały dwie, więc trudno powiedzieć, że jest zespół.
Mhm.
No inna sprawa, że nie mielibyśmy gdzie ćwiczyć, nie miałyby dziewczyny gdzie ćwiczyć, gdyby to wszystko wróciło na normalne tory.
Mhm.
I najmłodsze dziecko to jest orkiestra smyczkowa. Ona 9 grudnia zaczęła działać i to była taka trochę prośba dla dzieciaków, które już pokończyły szkołę muzyczną, czy w ogóle dla ludzi, którzy skończyli szkołę muzyczną i grali na instrumentach smyczkowych i chcieli coś z tym zrobić, więc zrobiliśmy orkiestrę smyczkową.
Mhm.
Na razie mamy kwartet smyczkowy, no ale już ćwiczą, już coś tam też ponagrywały dziewczyny. O dziwo same dziewczyny właśnie. I to są grupy. No, oprócz tego nauka gry na instrumentach dętych i perkusyjnych, no to jest 8 instruktorów. Łącznie z, no już tutaj z instruktorką jakby mażoretek, więc tego nie liczę, 7 instruktorów od instrumentów. No i teraz nasze najmłodsze dziecko to jest ognisko muzyczne, bo stwierdziliśmy, że pieniądze, które mamy na funkcjonowanie, które są, nie można powiedzieć, że ich nie ma, są orkiestry, które mogą mieć gorsze warunki pod tym względem, natomiast musimy lepiej wydawać, więc nie możemy robić tak, że szkolimy ludzi, którzy za chwilę zasilają inne orkiestry, bo są gdzieś w innych orkiestrach, w innych miejscowościach lepsze warunki na realizację, bo są wyjazdy zagraniczne, konkursy.
Mhm. Mhm.
To pochłania bardzo duże pieniądze, o których my nie możemy nawet marzyć. Mamy zaproszenie na konkurs do Włoch od kilku lat, ale wyjazd sam z ubezpieczeniem przewyższa możliwości roczne nasze.
Mhm. Ale podsumowując, masz dosyć dużą grupę.
Tak.
Dużą, dużą grupę.
Koło setki osób.
Gdzie się mieścicie? Bo poznaliśmy się około 2 lat temu, mniej więcej. Jeszcze byliście w szkole w dwójce.
Tak.
W podziemiach. Tam nie pamiętam, czy wtedy was zalało 2 lata temu, czy...
2 lata temu, nie, 3 lata temu nas zalało raz tak mocno. I to była wtedy taka ulewa też okrutna, co za miasto popłynęło, a 2 lata temu, nie, w ubiegłym roku, COVID, tak, to już ten czas.
Mhm. Mhm.
Były dwa, tak, 20, były dwie takie grube akcje, że no tylko dzięki naprawdę świetnej obsłudze technicznej w szkole numer 2, świetnym paniom i panom, którzy tam pracują, to się udało uratować.
W 20, no. Mhm.
I
Bo wiesz, pamiętam, że tak naprawdę już tam nie mieliście wtedy miejsca, tak? Zalało was, gdzie jesteście teraz?
w tej chwili jesteśmy, tak, szukamy, nadal szukamy tak naprawdę, tak, no nadal szukamy, bo ten temat jest niewyczerpany, no w tej chwili szukamy, no, nadal szukamy, jakby ograniczają nas finanse, bo są pewne możliwości lokalowe w Pruszkowie, ale rozmawiamy o kwocie 8 tysięcy złotych miesięcznie na utrzymanie tylko bieżące obiektu jakiegokolwiek.
Bo szukałeś... A nadal szukacie. Mhm. Mhm. Mhm.
który niekoniecznie musi spełniać nasze potrzeby. Natomiast to jest kwota minimalna, z którą sobie jakby nie możemy sobie na to pozwolić, nie stać nas na to po prostu te 8 tysięcy miesięcznie.
Mhm. A czy macie te 8 tysięcy, czy nie macie?
Nie mamy tych 8 tysięcy, dlatego jakby nie mamy też tego obiektu i na razie korzystamy z uprzejmości Urzędu Miasta, który poratował nas bardzo mocno miejscem w przystanku Pruszków.
Mhm. Mhm.
Tutaj
No ale tam nie ma miejsca za dużo, chyba.
trzeba...
Osobiście bym powiem, nie byłem szczerze. Szczerze nie powiem, tam nie byłem jeszcze.
Znaczy tak, covidowo nie chodzi 52 osoby na orkiestrę.
Mhm.
Wchodzi w porywach 25. Więc
No dobra, ale co jest ze sprzętem magazynowanym tego wszystkiego?
trochę wozimy, trochę jest porozkładany po salach. Korzystamy z tego, że ludzie, którzy tam z nami korzystają, współkorzystają z tego obiektu, są po prostu uprzejmi i nie przeszkadza im to, jak robią zebrania jakieś stowarzyszeniowe, że stoją bębny na sali konferencyjnej.
Mhm.
Czasami te bębny wynosimy, bo są to akcje krwiodawców na przykład, no to wtedy czyścimy salę do czysta, tam takie akcje Serce dla Pruszkowa, klub no
Tak, tak. Mhm. Artur.
robią co miesiąc, teraz 11 marca też będą, więc wybieram się zresztą oddać krew, co tu dużo mówić, bo robię to też.
Mhm.
No więc wtedy salę czyścimy, bo no wtedy wchodzą te wszystkie miejsca do pobierania krwi.
Mhm.
No ale tak generalnie jakieś tam możliwości są, korzystamy z tego.
No dobrze, ale wiesz, wspominaliśmy o Kamyku, też swoje miejsce mają Pruszkowiacy, zespół tańca, ale jak, no i oni są wspomagani przez miasto, tak?
Mhm. To jest inna sytuacja, bo zespół Pruszkowiacy to jest samorządowa instytucja kultury, więc z racji tego miasto trochę ma, jak już ich powołali, to mają obowiązek ich utrzymywać.
Mhm.
Teraz ostatni no dyrektor, który jest w tej chwili w Pruszkowiach, no to fantastyczne pomysły, fantastyczny człowiek, fantastyczna praca wykonana, fantastyczne serce wielkie do tego.
Mhm.
No i mamy Pruszkowiaków, no widać ich, tak? To jest coś niesamowitego.
Mhm.
Ale jako samorządowa instytucja kultury, no miasto ich musi jakby utrzymać. My nie jesteśmy samorządową instytucją kultury i no prowadzimy jakieś rozmowy na ten temat. Natomiast pierwsza sprawa to jest taka, że
Ale pamiętam, że już mówiłeś o tym 2 lata temu.
tak, ale obecny prezydent bardzo konkretnie wyraził swoją wolę, żeby to sformalizować.
Mhm.
No więc no, trochę COVID nas we wszystkim blokuje, bo poszło pismo w tym celu. Mamy odpowiedź prezydenta, że jak najbardziej trzeba to jakoś rozwiązać. No i w sumie największym problemem jest brak miejsca, bo
Mhm. No ale poczekaj, no dokończ, no bo zaraz zadam.
brak miejsca, bo pieniądze, jakie by były potrzebne, żeby to funkcjonowało, to jest w granicach 150 tysięcy rocznie, przepraszam.
Mhm.
150 tysięcy rocznie dałoby możliwość funkcjonowania na tym poziomie, na którym teraz funkcjonujemy.
Mhm.
Ale miejsce jest potrzebne i tu jest, z tym miejscem jest problem, bo orkiestra potrzebuje mieć po pierwsze magazyn w tej chwili około 70 metrów kwadratowych, bo to magazyn, sprzęty, instrumenty, statywy, pulpity, stroje.
Jest tego masa.
Jest tego sporo. Do tego potrzebna przynajmniej na taką zwykłą pracę 100-metrowa sala dla orkiestry.
Dla mażoretek, jeżeli by to wróciło ale planujemy ruszyć to z powrotem, to jest no, sala po prostu zwykła jakaś taneczna, baletowa, to już jakby tutaj wszystkie te sale, które są w Pruszkowie do tego przystosowane, to każda jedna się nadaje, tak?
Mhm.
No ale to coś w tym stylu trzeba by mieć, czyli jakieś 100 metrów z lustrami, tak?
Mhm.
Orkiestra, 100-metrowa sala dla orkiestry to jest taki program minimum w tej chwili, no ale dobosze też się na tyle rozwinęli, że też by potrzebowali swojej sali takie z 60 metrów.
Mhm.
No, taka sala, no to jest problem, tak, bo to się robi kumulacja. 2 lata temu rozmawialiśmy, że 200 metrów by nas jak były wtedy.
No właśnie chciałem powiedzieć, że teraz coraz, coraz więcej, tak?
Tak, 200 metrów by nas wtedy ułożyło, w tej chwili jest problem, bo tak jak próbowaliśmy jeszcze w dwójce robić próby na przykład z chórem razem, to zrobiliśmy razem z chórem na przykład Gorzkie Żale, to jest teraz akurat pora na to, <laughs> no to chór stał w drzwiach.
Kurde, ja tam byłem w tej dwójce i powiem ci, że tam nie, jak spotkaliśmy się, było parę osób i tam już było ciasno i tam było mało miejsca. Ja sobie nie wyobrażam, jak to wiesz, że miał być chór.
Czy w dwójce to było troszeczkę trudniej, bo ta sala nie była taka mała, natomiast ona też niestety pełniła funkcję magazynu dla nas.
Nie, no oczywiście, no ale
I to w tym momencie się już zrobiło ciasno. Ale dawaliśmy radę i występowaliśmy z chórem. Daliśmy wtedy 3 koncerty, między innymi tutaj w kościele w Tworkach, w kościele przy cmentarzu, to jest Matki Boskiej Nieustającej Pomocy na osiedlu Prusa i w Płochocinie wtedy żeśmy też występowali. 40 parę osób.
powiedz mi, bo nie powiedziałeś, czy jest takie miejsce w Pruszkowie dla was?
Trudno powiedzieć, bo
Czy znajdzie się takie miejsce dla was?
jak patrzę na różne lokale, które są, one częściowo spełniają warunki. Pewne są nadzieje. Jest lokal, który się nazywał się Liceum Medycznym w Tworkach.
Mhm.
Jego lokalizacja jest dosyć niefortunna, bo to jest jakby wszędzie daleko stamtąd. No, autobus piątka jedynie w miarę jak cię mogę podjeżdża blisko.
Mhm.
Natomiast jest to na terenie szpitala, więc kwestia zależności właściciela, wejście na teren, tak, wjazd na teren jest szlabany, płacenie biletów i tak dalej.
Mhm.
No i 1800 metrów kwadratowych utrzymać, ja szacuję, że w granicach 20 tysięcy samo ogrzewanie średnio miesięcznie.
Mhm.
Aczkolwiek można tam rozwinąć pewne tematy, nie wiem, jakieś przedszkole do tego dołożyć, tak żeby to jakby pracowało, tak, na rzecz całej społeczności. Nie wiem, wydaje się, że to ma sens. Widziałem tam jakąś namiastkę sali gimnastycznej, nie byłem w środku, no bo jest COVID, więc ciężko coś z tym zrobić. Dyrektor szpitala ma swoje też jakby stresy w tej chwili, więc też nie może czasu mi poświęcić.
Mhm.
Zupełnie zrozumiałe.
Poza tym to jest, <laughs> no, ma ludzi od tego, ale też wiadomo, wszyscy się COVID-a boją, więc
No to jest też dobra, wiesz, taki... Mówimy, że jest COVID i już nie interesuje nas nic innego, nie? Możemy po prostu powiedzieć, że omijamy pewne rzeczy, albo nam się nie chce. Tak?
no
Dużo osób to wykorzystuje. Znaczy nie mówię, że akurat on, ale...
tak, ale to właśnie w przypadku szpitala to trudno powiedzieć, że ktoś coś wykorzystuje, bo nagralne są tak, jakieś tam zagrożenia, więc no, na pewno na to wszystko, co by się miało odbywać, to musiało odbywać się na linii miasto, szpital i my gdzieś tam jakby w środku, no ale jest kwestia tego, do czego, bo tak samorządową nową instytucję kultury powołać to jest ogromny koszt.
Mhm.
Liczyliśmy wstępnie z miastem, że gdyby to zrobić tak po bożemu, no to powołanie dyrektora, powołanie, nie wiem, kadrowej, księgowej i tak dalej, to są koszty rzędu 50 tysięcy miesięcznie.
Mhm. Mhm.
I to są tylko koszty takie organizacyjne, a gdzie lokal, gdzie utrzymanie lokalu, instruktorzy i cała reszta, to są straszne pieniądze, więc o wiele bardziej sensowne jest podłączenie, podpięcie orkiestry pod istniejącą instytucję, na przykład pod Miejski Ośrodek Kultury, ale tutaj też rozmowy, no pani dyrektor ma swoje też plany, pani dyrektor ma swoje funkcjonowanie, więc no to naprawdę trzeba dobrze przemyśleć, bo dobra wola to za mało, tak?
Mhm. No tak, zbiera się tego wszystkiego. Mhm.
A umówmy się, pani dyrektor nie jest magikiem, nie wyczaruje sal nagle w ośrodku kultury, tak? Więc zrobienie tego, tak.
No nie ma tutaj miejsca.
No zrobienie tego sensownie, żeby poskładać budżet, bo można formalnie zrobić tak, że nie wiem, należymy do MOK-u, ale miejscówkę mamy gdzieś tam w terenie, tak?
Mhm, mhm.
Bo teoretycznie rzecz biorąc, teoretycznie bardzo, bo to od środka tylko zarządzający wiedzą, jak to działa, byłoby miejsce, nie wiem, w dziesiątce na przykład w szkole, tak?
Mhm. Mhm.
Ale to nie mam takiej wiedzy, żeby, nie wiem, na metraże, na rozkład zajęć, to wymaga dyskusji i przed tą dyskusją jesteśmy.
Mhm. Myślałem, powiem ci, że kiedyś tam pisaliśmy i rozmawialiśmy na temat nieruchomości no, pod wynajem. Myślałem, że jednak coś się zmieniło, że jednak coś wiesz, że jednak macie już swoje miejsce.
No nie, nic się zmieniło. Jedna z tych nieruchomości bardzo fajna, na Lipowie, oglądałem to, no to pani mi powiedziała wprost zarządzająca, że praktycznie już są z deweloperem po słowie, więc to jest maksymalnie 2 lata w tym miejscu.
Mhm.
I
No ale 2 lata temu też mi to mówili. No ale już wiem, że nie możesz, no, słowo przeciwko no, z właścicielem, czy tam, nie wiem, przedstawicielem, tak?
no nie, no ale to jakby wiadomo, że to są rzeczy robione komercyjne i w celu zarabiania, tak, jak każda działalność gospodarcza, więc nie można mieć jakby pretensji, natomiast ja sobie nie mogę pozwolić na to, żeby wejść tam na 2 lata, bo same koszty adaptacji takiego obiektu to w granicach 200-300 tysięcy, które też trzeba gdzieś tam wyskrobać, to jest ciężkie.
Mhm. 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 Mhm.
Na Lipowej byłoby ładnie. Znaczy ładnie. Fajnie.
Byłoby nieźle na pewno. To jest trochę już na uboczu, tak? Są w miarę tam parkingi, wszystko. No, przystanek Pruszków jest idealny pod względem lokalizacyjnym na pewno. Tam jest całkiem sporo sal, także ja zapraszam.
Mhm.
Można zobaczyć, jak my tam funkcjonujemy. Wpisujemy się w grafik po prostu i robimy tam zajęcia łącznie z innymi firmami.
Dobrze. Tu zrobimy kropkę, bo jeszcze mam dwa pytania.
Pop Radio.
92,8 FM.
Wracamy po przerwie. Opowiedz mi, co dalej? Co dalej z Pruszkowianką? Jaki jest kierunek?
No, kierunek jest taki, żeby dalej robić to, co robimy, natomiast musimy bardziej nie jest łatwo, musimy bardziej dywersyfikować formy finansowania.
Bo nie jest łatwo.
Otworzyliśmy z tego tytułu, żeśmy otworzyli ognisko muzyczne już takie regularne, które musi w jakiś tam sposób przynajmniej dać nam pieniądze na czynsz.
Mhm.
Niestety wstępne wyliczenia, jakie żeśmy zrobili, no to musielibyśmy mieć 160 uczniów na pełnej odpłatności, a mamy w tej chwili 62 wszystkich uczniów, więc to troszeczkę się nie spina jeszcze.
Mhm.
Nie wiem, ile to potrwa, żeby to się spięło, natomiast no cóż, liczymy się z tym, że jeszcze w dobie kryzysu w tym roku o 20% zostały obcięte środki na kulturę nie tylko w Pruszkowie, bo to wynika tam z niższych wpływów z podatków, z tego co słyszałem.
Mhm. Mhm.
No, nasza dotacja, jeżeli w ogóle dostaniemy, będzie o 20% niższa, więc musimy wypracować te środki jakoś.
Mhm.
No i musimy bardziej racjonalnie wydawać pieniądze, bo okazuje się, że wiele osób potraktowało orkiestrę jako niemalże darmową formę właśnie edukacji muzycznej po to, żeby gdzieś pójść dalej sobie do innych orkiestr, które mają fajniejsze warunki.
Mhm.
Bo jeżeli są orkiestry, które czy Nadarzyn na przykład, który i Tajwan był, i Wietnam, i Chiny, i Australia, i parę innych jeszcze ciekawych miejsc.
Czyli które to są te orkiestry? Mhm. Mhm. Jest prestiż, jest i wiesz.
Jest prestiż, jest wyjazd. Z jednej strony jest to pocieszające dla mnie, że potrafię dzieciaki nauczyć tak grać, że radzą sobie w innych lepszych orkiestrach. Natomiast pytanie, dlaczego Pruszkowianka cały czas nie jest lepsza?
Ale myślisz, że są lepsze?
Oczywiście, że tak.
Tak?
No, obiektywnie rzecz biorąc, mamy w Polsce naprawdę sporo orkiestr na światowym poziomie.
Mhm.
Na przykład no, sama orkiestra Nadarzyn zdobywa laury w różnych konkursach międzynarodowych i to w kategorii koncertowej, i w kategorii musztry, więc to jest coś. I to w ogólnoświatowych nawet konkursach, bo tak jak właśnie byli na Tajwanie, no to to już był konkurs taki grubszy. Natomiast Orkiestra Grandioza z Radomia, która w tym roku wprawdzie w internetowym, ale jednak konkursie międzynarodowym dużo dobrych miejsc przywoziła w różnych kategoriach.
Orkiestra, żebym teraz nie skłamał, z Pomorza, która w zeszłym roku w kategorii orkiestr, w swojej kategorii w Stanach Zjednoczonych na konkursie orkiestr zajęła pierwsze miejsce. Gryfice, o, Gryfice, tak. Świetna orkiestra z flagami, z doboszami, absolutnie. Mamy takich orkiestr sporo w Polsce, więc mamy w stronę czego wybierać.
Dobrze. Kończąc już dzisiejszą rozmowę, powiedz mi jeszcze, skąd są finansowane? Jak są finansowane takie na przykład? No bo te wyjazdy jednak są kosztowne i no chyba mi się wydaje, że uczniowie tego nie płacą. Jak to wygląda?
Takie wyjazdy na konkursy w dużej mierze są finansowane poprzez wydziały promocji miejskie, powiatowe czy inne.
Mhm.
I w tym momencie jest to promocja, tak, miasta. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to są różnego rodzaju granty, marszałek województwa, projekty, które mogą przygotować takie wyjazdy, zbiórki internetowe i nie tylko, wpłaty rodziców. No i tak to wygląda. No i sponsorzy, tak, no to jest jakby podstawa. Taki wyjazd, tak jak orkiestra nasza została gdzieś tam dostrzeżona w internecie przez różne...
Wspominaj, że do Włoch dostaliście.
Tak, we Włoszech między innymi jest taki konkurs, na który zostaliśmy zaproszeni.
Mhm.
Nawet już w tej chwili trzeci rok czy czwarty rok z rzędu, ale warto by było pojechać, ale taki koszt minimalny wyjazdu to jest w granicach 60 tysięcy.
Kiedy? Może warto już pojechać.
No to przekracza już znacznie nasz budżet, przynajmniej nasze dotacje. A no teraz też nie ukrywam, że po covidowo to nie za bardzo jest tam jakby z czym pojechać, no bo nie ma tego składu, który powinien być.
Mhm.
No natomiast tak jak orkiestra nadarzyńska jechała do Australii i okolic, to tam już półmilionowe kwoty na same bilety lotnicze.
Chyba była wyższa. Dokładnie. Dobrze, bardzo dziękuję, że mogliśmy się spotkać, znaleźć chwilę czasu, żebyśmy porozmawiali. I mam nadzieję, że się zobaczymy następnym razem, mam nadzieję, że nie za 2 lata, w nowej siedzibie Pruszkowianki.
Nowa siedziba, szacunki, jakie żeśmy robili na rynku pruszkowskim, działki potencjalne, są miejsca do kupienia, przynajmniej teoretycznie, to rozmowa zaczyna się od 20 milionów plus adaptacja albo
Mhm. Mhm. Jest taki jeden obiekt za 13 baniek, tutaj niedaleko do sprzedania, więc jakbyś chciał.
13 to musiały ceny spaść, chyba z powodu kryzysu.
No, <laughs> ostatnio przeglądałem.
To później prywatnie porozmawiamy już o takich tanich ofertach.
Bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki.
Pop Radio. 92,8 FM.